Szanowni Państwo, tradycją w Łodzi, mieście wielu kultur i wielu wyznań, jest wspólna modlitwa za poległych w obronie ojczyzny i tragicznie zmarłych w wyniku wojennych represji. Zapraszam do modlitwy międzywyznaniowej. Księdza Józefa Łągwę, księdza Michała Makulę, proboszcza parafii ewangelicko-augsburskiej świętego Mateusza w Łodzi, księdza Eugeniusza Fiedorczuka, proboszcza parafii prawosławnej pod wezwaniem świętego Aleksandra Newskiego, pana Szlomo Schifa, rabina miasta Łodzi, księdza biskupa Semko Korozę, superintendenta Kościoła Ewangelicko-Reformowanego Rzeczpospolitej Polskiej, księdza Jacka Zdrojewskiego, proboszcza parafii Świętej Rodziny Kościoła Polskokatolickiego i księdza Marię Ludwika Jabłońskiego, biskupa diecezji śląsko-łódzkiej Kościoła Starokatolickiego Mariawitów w Polsce.
שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמים וארץ. אל ייתן למוט רגלך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צלך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אמן.
Z pokorą teraz padam na kolana, abym wstał silnym Boga robotnikiem. Gdy wstanę, głos mój będzie głosem Pana. Krzyk mój ojczyzny całej będzie krzykiem.
Od wojny nędzy i od głodu, sponiewieranej krwi narodu, od lęku przed tym, co nastanie, uchroń nas, Panie. Od bomb, granatów i pożogi, jeszcze większej w sercu trwogi, od lęku przed tym, co nastanie, uchroń nas, Panie. Uchroń od zła i nienawiści, niechaj się odwet nasz nie zichci, na przebaczenie im przeczyste wlej moc w nas, Chryste. Panie Jezu, Ty jesteś naszym życiem i zmartwychwstaniem. Ty dajesz nam wolność, byśmy byli wolni od wszelkiego zła. Dajesz nam światło prawdy w swoim zmartwychwstaniu, abyśmy byli jedno. I dajesz nam największą miłość, pasję przez dar Ducha Świętego, abyśmy tą miłość nieśli w sobie i rozdawali do naszych bliźnich. Ta miłość dzisiaj nas ocali. Ona daje nam pokój, radość, nadzieję. I ogarniamy myślą i sercem wszystkich, którzy swoje życie złożyli na ołtarzu naszej Ojczyzny za jej wolność i niepodległość. I niech ta ich ofiara będzie przyjęta przez Boga, aby razem z wszystkimi świętymi w niebie mieli udział we, we pieśni nieba. Alleluja. A dla nas prosimy o obfite dary Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Błogosławieństwo miłości, pokoju niech nas umacnia i trwa w nas i między nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Módlmy się o spokój dusz zmarłych, zamordowanych, spalonych, aby zostały im odpuszczone wszystkie grzechy dobrowolne i mimowolne, aby Pan Bóg przyjął ich tam dusze, gdzie wszyscy sprawiedliwi pokojem się cieszą. O miłosierdzie Boże, Królestwo Niebieskie i grzechów ich odpuszczenie Chrystusa, nieśmiertelnego Króla i Boga naszego prośmy. Do Pana módlmy się. Boże duchów i ciała wszelkiego, który śmierć zdeptałeś, szatana obezwładniłeś i darowałeś życie Twemu światu. Sam, Panie, daj odpoczynek duszom zmarłych, zamordowanych, spalonych Twoich sług, imiona, których znasz wszystkich, w miejscu światłości, w miejscu szczęśliwości, w miejscu pokoju, skąd ucieka boleść i smutek i westchnienie. Przebacz im jako dobry i miłujący człowieka Bóg wszelki grzech popełniony przez nich słowem, uczynkiem i myślą, gdyż nie ma człowieka, który by żył i nie zgrzeszył. Ty bowiem jedyny jesteś bez grzechu, sprawiedliwość Twoja jest sprawiedliwością na wieki i słowo Twoje jest prawdą. Albowiem Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem i pokojem wszystkich tych, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej. W miejscu Chryste Boże nasz i Tobie chwałę oddajemy z Ojcem Twoim, nie mającym początku i z Najświętszym i dobrym i życiodajnym Twoim Duchem, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niechaj odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Pragnę zanieść modlitwy do miłosiernego Boga jako wnuk żołnierza spod Monte Cassino. Wszechmogący Boże, przyjmij naszych bohaterów, obrońców do swoich niebieskich przybytków i bądź nagrodą dla wszystkich ludzi, którzy ponieśli śmierć z rąk nazistowskich oprawców. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Przed Twoim trybunałem, o Boże, stanęli także i ci, którzy pełnili rolę katów i oprawców. Czy wobec nich będziesz miał tylko sprawiedliwość? A może i oni skorzystają z Twego wielkiego miłosierdzia?
Twoje wyroki, boski sędzio, są sprawiedliwe i nie podlegają dyskusji. Prosimy Cię, Boże, aby ojczyzna nasza mogła żyć w pokoju, rozwijać się i budować coraz lepszą przyszłość dla swoich obywateli. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Módlmy się. Panie i Boże światłości, miłości i pokoju, stajemy przed Tobą w tym dniu, gdy wspominamy bohaterstwo naszych przodków, gotowych dla Ojczyzny poświęcić wszystko, w tym swoje życie. Ale stajemy tu przed Tobą również, by pamiętać, że Ty wzywasz nas do miłości i do pokoju, do budowania, do świadczenia o Tobie w całym świecie wobec sióstr i braci. I prosimy Cię o ducha, w którym to nasze świadectwo będzie jasne i widoczne. O to, żebyś uczył nas bycia zwiastunami Twego słowa, które jest życiem, które tworzy, które czyni świat dobrym, tak jak Ty jesteś dobry. Daj nam siłę i daj nam wiarę i daj nam pewne słowo i otwarte umysły, a nade wszystko otwarte serca, by każdy nasz czyn świadczył o tym, kogo wyznajemy. O Tobie, Panie. Amen.
Dobry Boże, dzisiaj wspominamy tych, którzy we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku oddali swoje życie za ojczyznę, za Polskę. Dziękujemy Ci za ich ofiarę. Dziękujemy Ci za to, że pokazali nam, co znaczy kochać do samego końca, poświęcając się aż do utraty życia. A dzisiaj też prosimy Ciebie o pokój, którego tak bardzo w tym świecie brakuje. Prosimy Cię o pokój, którego ten świat dać nam nie może. Prosimy Cię, oświeć tych, od których tak wiele zależy. Daj, ale aby potrafili pozbyć się własnych egoizmów i dostrzec w każdym człowieku kogoś, kto ma wartość, kto jest równy nam. Daj nam pokój, który przewyższa wszelki rozum. Amen.
Dziękujemy przedstawicielom duchowieństwa za ich modlitwę, za słowa nadziei i pokrzepienia. Zapraszam Państwa do wysłuchania apelu pamięci. Po nim nastąpi salwa honorowa dla uczczenia żołnierzy polskich poległych w obronie ojczyzny. Apel odczyta kapitan Emil Nowak.